Jako że lądujemy wprost na lotnisku, to nawet spadochronu nie będę otwierał. Znaczy będę, <laughs> tylko na dole. Na 150 metrach, patrzcie. O fuck. Słup! Nie! Hamulec! Fuck! Prawie bym zginął. A w dupie, dobra, w dupie to mam. Mhm. Dobra, ubranie, apteczka. Się tu strzelają na tym lotnisku mocno. Mhm. Zajebiście kamizelka. Dobra. W tych dwóch to chyba już byłem, co? Kurwa, aż tu minę przeciwpiechotną zostawię, to będzie piękne. Ale jebnie, ciekawe, czy mi zaliczy killa, raczej nie.
Dobra. O, to jest chyba noktowizor. Nie, co to było? Moi drodzy, Pixa MRK to nowy sub. Dzięki Pixa za subka. Dzięki za zasubskrybowanie. Nie no, w minę sam wejść to chyba nie wejdę, nie? Ktoś jest. Słyszeliście go, nie? Czy to byłem ja? U góry. Fuck. Widzieliście typa? Na dachu tego. Zabił nam kogoś pod dupą. Był ktoś.
Jebany. I co, trafiłem go? 67 hapsów. No nie wierzę, no. No, spalone jest to celowanie. Dobra, tu się strzelają jeszcze. I pobiegł sobie i w dupie ma wszystkich. A. Zobaczmy, jak się będą strzelać teraz. No i dupa. I widzicie, tak to jest. Typa widzę, strzelam do niego, nie chcę umierać. Słabe to jest. Może w minę wejdzie. No właśnie, to mnie też właśnie... Troszeczkę powiem wam, na to czekam. Któryś z nich na pewno. O, czekajcie, bo schodzi w dół chyba. Chuj, niech padnie na tej minie, to się będę śmiał. Bo się strzela, jak masz 100% strzał? No niby tak, ale ja nie umiem wcelować, bo tam hitboxy są jakieś za plecami tych postaci. I zdecydowanie... Gdzie idziesz? Wracaj! Na gówno. Coś na tym spiku. Chyba Simon położy do bujura. Wiecie? No muszą się wbić na ten, nie? Czekajcie, wyszedł. Ale nie wyszedł. Idę po herbatkę zalać sobie. I jestem z powrotem. O! No i niech on się właduje tu gdzieś. Czemu na mojej minie nie staną? <sighs> Wszyscy ominęli moją minę. Gdzie on zniknął? A tu jest, ja jebie. A szybko się przemieścił. No to tyle w temacie, co się rozeszli. Raczej nikt na tą minę już nie wejdzie. Chociaż czekajcie, kontynuuj. A nie, rozłącz. Co za echo? No to pewnie echo echowe. Miny potykacze mówicie, że nie zawsze się odpalają. No nie wiem, mi tam zawsze co wdepłem, to wybuchła. Dobra. Chyba Simon musiał odcharknąć przed streamem. Ja zaraz, żeby się zaraz nie fapczyć nie zaczął, trzeba uważać. Nie wiem, co on tam, czy wie, że jest na TeamSpeaku, siedzi od rana. Ta postać wygląda jak Obama? No nie powiedziałbym. Trochę takie włosy może ma.
Halo, halo?
Halo, no siema Simon, no i co, cały dzień cię nie ma?
Siemano. No przepraszam, no kurczę, ale no... Tak czasem w życiu bywa. Sprawdzam, bo zrobiłem restart.
Mhm.
Chyba jest ok.
Patrzę, co tu się ciekawego dzieje w internetach, nic. Nie umiem już w tej armii jeszcze.
Ty już...
Kiedyś to jeszcze jakoś strzelałem, to zabijałem tych typów, ale teraz się tak wyrobili, że nie ma szans, oni heada wsadzają jednego, drugiego i mnie nie ma, nie? Nie jestem w stanie...
No Arma ma to do siebie, że kurde leżysz i nie wiesz skąd nawet, nie?
Nie, no ja wiem skąd akurat, bo ja ich zazwyczaj pierwszy widzę, tylko i pierwszy strzelam, tylko jakoś nigdy nie potrafię ich zabić, nie? To jest mój problem. Jakbym ja tak strzelał jak oni, to bym dobrze wychodził. Bo sytuację dobrze ogarniam i wiem skąd idą i wiem gdzie kurde będą i wiem jak się na nich zaczaić i tak dalej, ale problem polega na tym, że jak już wszystko, wiesz, jak już mam ich na muszce, to ich nie umiem dobić.
No to musisz tak.
Podobno byłeś, Simon, na Marszu Niepodległości.
Oczywiście, tam sztandary, kurde, mam takie ten, jeszcze namalowane na twarzy takie, wiesz, paski ten biało-czerwone ze szminki. Co roku chodzę.
Dobra. Lecimy, nie wiem gdzie to jest, kurde, jakieś zadupy. Jezu, to jest ta część mapy, gdzie nic nie ma. Nie no, Atira jest i to tyle chyba. Tu na górze to nic, to jest po prostu bieda.
Ty streamujesz się, czy już skończyłeś?
Nie, no streamuję, czemu miałbym skończyć?
Nie, bo nie wiem, nie wiem. Nie wiem, jaki tam plan miałeś. Także to witam widzów, przepraszam, że się nie przywitałem. No dobra, no chodzi mapa. W sensie serwer chodzi. Znalazłem moda, tylko nie wiem, czy wiesz, czy ryzykować, instalować go, czy nie, bo to jest tam przez kogoś zrobiony i on nie jest nawet wylistowany na oficjalnej stronie. Na taki duży zbiór.
To co żeś moda?
Ale nie, no nie instalowałem go, tylko mówię, że znalazłem. Na zbiornik taki duży, wiesz, taka duża cysterna na wodę. To by znacznie tutaj ułatwiało ten.
Znacznie by ułatwiało życie
Dobra, dolecieliśmy tam, gdzie chcieliśmy.
obsługą tych.
Dobra, koniec tego czytania newsów. Jeszcze się nic nie zrespiło i to jest problem. Już jeden koleś tam biegał po tej wiosce. To też jest drugi problem. Kurwa, no nie wierzę. Co on ma w łapie? Nie no, pistolet zwykły. Ja pierdolę, przecież to jest niemożliwe, żeby mnie koleś tak trafił. W dupie to mam, kurde. I co, postawisz ten serwer czy nie?
No, przecież ci powiedziałem, no jak zwykle po prostu.
No powiedziałeś, że jakiś mod, co nie działa i go nie ma.
Ale no jednym uchem słuchasz, a potem brzuchem ci wychodzi.
O Jezu, nie gram już Armę.